Nie rzucasz jej tylko na pożarcie.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Jędrek, a to kolejny odcinek serii Zagrajmy w The Elder
Ona chce po prostu zobaczyć świat.
Co jeśli postanowi opuścić Ivarstead?
Scrolls 5. Tak, jesteśmy na tle ogromnej góry, jest to Wysoki Hrothgar.
Nie mogę o tym myśleć.
Tak, będziemy się dzisiaj na niego wspinali. Wspinaczka, no, powiem szczerze, może nie być łatwa. Mówiłem, że poza odcinkiem rozejrzę się po tym mieście, no nie było tu zbyt wiele ciekawych rzeczy, lecz na przykład zdobyłem takie, jakby powiedzieć, misję poboczną. Co tu mamy? Przed narodzinami człowieka. Aha. Od takiego człowieka, który nazywa się Klimek. Zaraz mi tę kartę, bo wiatr. Nie. To są chyba jakieś poboczne. A nie wiem, nieważne. A tu jest. To jedno jest i to. To dzisiaj właściwie zrobimy. Może się uda tych niedźwiedzi może z tymi niedźwiedziami to nie tak dzisiaj, ale wejść na Wysoki Hrothgar to dzisiaj wejdziemy. O, ja tam już widzę pajączka. Sobie go zaraz zadodamy. Nie strzelaj do mnie tą swoją kupą. Kupo. Fusnę i będziesz miał. Pum. Okej. Ja widzę, że tu specjalnie interweniować nie musiałem. Gdy jest obok mnie Lidia, to ja już jestem spokojny. No, lekko nie będzie, to wam mogę od razu powiedzieć, bo Wysoki Hrothgar to jest wyzwanie. No bo wiem, że tam się czają trolle i wszystko po drodze. No więc może odcinek być trochę nudny, zabiłem sokuskę. Upsi. Odcinek może być troszeczkę nudny, więc postaram się jak najszybciej wejść na górę, ups, i zdobyć to, co trzeba, te informacje ogólnie. A jeżeli się nie uda, to po prostu ten, tu mam mieczyk, dobra. A jeżeli się nie uda tak szybko, to po prostu, no niestety, będziecie musieli to przeżyć. O, tu jakiś człowieczek jest, zaraz się dowiem, kto to.
Mów, elfie. Tak. Dni wydają się dziwne, gdy mnisi to robią. Ciekawe, co to znaczy.
Dobra.
Tak.
Myślałem, że będzie miał coś dla mnie, jakąś misję może, ale nie. Słuchajcie. Słuchajcie, słuchajcie. Cóż tu mówić, widok jest piękny, tamte drzewa tutaj brzydko wyglądają. Nie mam tak dobrego kompa, jakbym miał może lepszy, to by było wszystko lepiej widać, lecz mi się... O, ja tam widzę już drogę. A, z wilk!
Wow, jaki silny ten... Lol, silny jest, na serio. Lodowy wilk. Ja tu może się bardziej, wiecie, jakby będę uważał, bo... Widzicie, waliłem go tym mieczem, waliłem i nic, i nic, i nic, więc ja... Szczerze mówiąc... Kurde. Może to będzie zwykły wilk. Dobra, Lidia jak zwykle koksi, że tak powiem. Ma epicką broń, co? Myślę, że jest świetna. W sumie ja mogę ich też atakować z tego łuku. On jest słabszy, ale jest łukiem żaru. Gdzieś go tam zdobyłem, nie pamiętam już. On tam podpala te ofiary. Na przykład taką kuskę podpaliło. Poleciała. Daj mi strzałę. Kusko, daj mi strzałę. I patrzcie, bardzo niewiele mi brakuje do levela. <laughs> Bardzo, naprawdę. No i może się uda podczas tej wspinaczki zdobyć. No, szczyt jeszcze daleko, więc może sobie zapiszmy tylko. Zapiszemy. I biegnijmy, biegnijmy. Tu jakieś wiatry są. Zasłaniają mi obraz. No i dobrze. Nie wiem, gościowi nie jest zimno. Niby było, bo no, pada śnieg. A jak będziemy jeszcze na samym szczycie, to w kurteczce powinien być. Ale niestety. Ładne tu są te góry, tylko że na połowę, może nawet większość, że tak powiem, się nie da wejść. No, jeśli jesteś uparty, to jakoś się może wdrapiesz, tak hops, hops. Ale ogólnie to nie ma takich schodów, że wejście. Zaraz zobaczymy, kto tu leży.
Tylko pielgrzymem. I nie chcę tego zmieniać, jeśli nie masz nic przeciwko.
Skąd się taka muzyka włączyła?
Do następnego razu. Należysz do mnie!
Aha! Co? Smok! What the hell? Akurat się wspinałem do siwobrody. Musisz im przeszkodzić zawsze. To dlatego taka muzyka. <laughs> Ja tak, o co chodzi? O, fuck. No, akurat się do nich wspinam. Przestań. <laughs> Uciekaj! Odejdź stąd! Się szybko spotuję, bo... Ile mamy? Tych małych tyle, więc... Dobra, zajmij się nimi. Ja cię wtedy wykończę. Lidia, walcz! Nie bądź baba. Dobrze, pal Żyda. Pal Żyda. Ja go dokończę. Spokojnie, Lidia. Duch dostał. Już pada. Nie, nie odlecisz. Nie odlecisz. Haha, haha. A masz, byku. Żryj gruz. Dobra, zabieramy to, to. Co? Nie! Nie chcę mieć. To trzeba wywalić. Skąd ja mam w ogóle taką kupę? Też jest ciężkie, ale czekajcie. Muszę jeszcze coś wywalić. A, to muszę, ja miałem sprzedać. No, to też miałem sprzedać. Czemu ja tego... O, nie sprzedałem tego. Mam jakieś księgi? Hehe. Już nie mam przeciążenia, chociaż chyba mam jednak. Najwyżej walimy trochę tych smoczych kup. Czekajcie. Różne. Skóra kozy też jest. Chociaż... Dobra, walimy skórę kozy. Pancerz Harusa jest ciężki. Też niepotrzebne. Rudy. I raz to. I raz to. I dobrze. Tylko się, wiecie, tą smoczą duszę wezmę. Bo mi się przydają. Dobra. <laughs> Hehe, wchłonięto smoczą duszę. Ja. No, nie sądzę, że byli zadowoleni, że na chodniku tam, że tak powiem, na tych schodkach leży smok, ale gdyby nie Lidia, to bym umarł, bo... O, tam jest jakaś grota. Ja nie lubię grot. Boję się, że tu może być. Słuchajcie, weźmiemy sobie łuk zalu. Weźmiemy tylko to. A, tam jest. Hehehe, podpaliło go. A on jest śnieżny, więc nie lubi ognia. O nie, on zleciał.
Nie lubisz ognia, co? Giń. Biały futrzaczku. O, już się spali. No kopnij, walnij go, walnij. Fusnij. <laughs> Zabiła go. Dobra. Ładna, ładna akcja, Lidia. Coś tu mamy? Nie? On się tylko taki żył w tej grocie. No dobra. Jak nic, to nic. Dlatego mówię właśnie, że tu może być ciężko. Lecz póki Lidia żyje, ja też czuję, że dam radę. Się tak nie martwię. Okej. Ale ostrożności nigdy za wiele. No, czy ja wiem, czym się tak bardzo na tą górę wspinamy. Chodzimy tak w kółko. Chociaż nie, no jesteśmy już wysoko nawet. Dobra, zapiszemy sobie szybciutko. Mogłem zapisać od razu po smoku, ale zapomniałem. Ale mnie oko swędzi. Lol. Dobra. O nie, tu są jakieś wiatry. Kończyła mi się kondycja. Co ja teraz zrobię, ciacko? Się w obrodzie czekają. Dobra, biegnij, biegnij, smocze dziecię. No, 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 no. <clears throat> Ała, moje gardełko. Chrypka trochę mam, muszę zaraz się czegoś napić. Ale to nudno. No chociaż była walka ze smokiem, no nie jest tak nudno, no weźcie, no. Smok był fajny. Czyżby? Czyżby to już tutaj? O nie, to tutaj. Ohoho. Dojdziemy, czekajcie, nie, wejdziemy wyżej i dojdziemy jak prawdziwi władcy. Wiecie, no w końcu smocze dzieci, no w ogóle. O, tu jest jakaś skrzyneczka, wezmę to. Pusto. Ja mam włożyć chyba zapasy Klimeka, aby tego nie wywalił. Gdzie jest ten jego wór? O! R. Jej! Potem będę wracał do Klimeka. Dobra. <clears throat> Moje gardełko. Dobra, idziemy do tego gościa. Pogadamy z nim.
A zatem smocze dziecię objawia się w tej właśnie chwili, u schyłku epoki.
No.
Zobaczymy, czy naprawdę posiadasz dar. Pokaż nam, smocze dziecię. Zasmakujmy twego głosu.
Mam fusnąć?
Fus!
Smocze dziecię, to naprawdę ty. Witaj na wysokim Hrothgarze. Jestem mistrz Arngeir. Mówię w imieniu Siwobrodych.
Spoko, ja mówię w imieniu ludu Skyrim.
Powiedz, smocze dziecię, dlaczego tu przybywasz? Jesteśmy tu, by wspomóc cię w drodze do celu tak samo, jak siwobrodzi prowadzili dzieci smoczej krwi przed tobą. Nie jesteś pierwszym z nich. Było wiele dzieci smoczej krwi, od kiedy Akatosz zesłał swój dar śmiertelnikom. Czy jesteś jedynym smoczym dziecięciem tej ery? Nie dla nas to wiedza. Jesteś jedynym dziecięciem, które do tej pory przed nami ujawniono. Tylko tyle mogę powiedzieć.
No.
Jesteśmy zaszczyceni móc powitać smocze dziecię na wysokim Hrothgarze.
Powitać smocze dziecię na wysokim Hrothgarze.
Zrobimy co w naszej mocy, by nauczyć cię korzystać z daru w drodze ku przeznaczeniu.
Okej. Jakie jest moje przeznaczenie? Znak zapytania.
Tego musisz się dowiedzieć samodzielnie. Możemy wskazać ci drogę, lecz nie cel. Udało ci się pokazać, iż naprawdę jesteś smoczym dziecięciem.
No, pewnie.
Masz wrodzony dar. Lecz czy masz hart i charakter, by kroczyć wskazaną ci ścieżką? To się jeszcze okaże. Nawet bez treningu udało ci się postawić pierwsze kroki na drodze do złożenia swego głosu w tuum krzyk. Zobaczmy, czy masz w sobie chęć do nauki.
Lidia, spokojnie.
Gdy krzyczysz, mówisz w narzeczu smoków. Stąd smocza krew pozwala ci poznawać słowa mocy. Wszystkie krzyki składają się z trzech słów mocy. W miarę opanowywania kolejnych słów, twój krzyk będzie się stawał silniejszy.
Dobre.
Mistrz Einard nauczy cię Ro, drugiego słowa nieugiętej siły. Ro znaczy w smoczym narzeczu równowaga. Połącz ją z fus, siłą, aby lepiej ukierunkować swój tuum. Ro.
Ro. Wow! Ro się pojawiło. Co się ze mną dzieje? Po co ja brałem? Po co ja to brałem? Nie!
Uczysz się nowych słów niczym prawda.
A, czekajcie, zrobię sobie jeszcze awans. Pakujemy w zdrowie. Czekajcie, co ja miałem? A, dobra, potem będę myślał. Teraz jest za ważne.
Prawdziwy mistrz. Rzeczywiście masz dar. Lecz nauka słów mocy to jeno krok pierwszy. Musisz odkryć ich znaczenie poprzez
Czekajcie, tylko zobaczymy. Nie mam jeszcze równowagi.
nieustanną praktykę, by móc ich używać w krzyku. W ten sposób my pouczymy się krzyku. Jako smocze dziecię jesteś w stanie przejąć siły witalne i wiedzę poległego smoka. W ramach inicjacji mistrz Einard pozwoli ci skorzystać ze swojego zrozumienia Ro.
Fajnie. Dostaję ro.
Zobaczymy, jak szybko zdołasz opanować nowy
Dobra, wchodzimy w magię, krzyki. Okej. Mam jeszcze dwie smocze dusze.
tu. Użyj krzyku nieugiętej siły, aby uderzać w pojawiające się cele.
Kogo?
Fik Lusa! Tit Ro!
Kto jeszcze?
Dobra robota. Jeszcze raz. Fik Lusa! Tit Ro!
Jeszcze trzeci raz. To będzie niesamowite.
Szybko się uczysz. Jeszcze raz.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Fik Lusa!
Fik, losa. Gin!
Tit Ro!
Yeah, ten się zawsze przewraca. Sorry, że na ciebie, dziadku, leci.
Imponujące. Twój tuum jest bardzo dokładny. Masz w sobie potencjał, smocze dziecię.
Hup. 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 Jestem jeszcze potrzebny.
Następną próbę przeprowadzimy na dziedzińcu. Idź za mistrzem Bori.
Mistrzu Bori? Idę za tobą. Hop, krok, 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 krok. Daleko to? Ja tak wiecznie będę iść. Otworzą się nie... On zniknie, on zniknie!
<gasps> O nie. Dobra, jesteśmy na dziedzińcu. Ładnie tu macie. Tylko że trochę zimno. Ale to nieważne. Dobra. Mistrzu Bori, daję go jeszcze, bo mi się śpieszy, mam randkę w maku.
Zobaczymy teraz, czy zdołasz się nauczyć zupełnie nowego krzyku.
No właśnie. No, dobra, dawaj.
Mistrz Bori nauczy cię wulty, to znaczy tornado.
Tornado.
Wult.
Odsuń się, Lidia. Bo wult powstaje.
Musisz usłyszeć słowo w sobie, zanim będziesz w stanie przeobrazić je w tłum.
Dum, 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 dum.
Udaj się do mistrza Bori. Podzieli się z tobą znajomością nowego. Zobaczymy, jak szybko
Tylko sobie muszę je chyba zmienić, co?
zdołasz opanować nowy krzyk. Mistrz Wulfgar zademonstruje ci trąbę powietrzną. Następnie przyjdzie twoja kolej.
Dobrze.
Mistrzu Bori, Bex!
<gasps>
Teraz twoja kolej. Stań przy mnie. Mistrz Bori otworzy bramę.
Okej.
Użyj trąby powietrznej, by przejść za bramę, nim się zamknie.
Okej, i teraz...
Bex!
<laughs> Yeah. Dałem radę.
Tak szybkie opanowanie nowego tuum jest zadziwiające. Słyszałem opowieści o zdolnościach smoczych dzieciąt, ale ujrzeć je na własne oczy. Przyszła pora na ostatnią próbę.
No, dawaj.
Odzyskaj róg Jurgena wiatrowładnego. Nie zbaczaj z drogi głosu, a powrócisz zwycięsko.
Okej.
Niech niebiosa cię strzegą.
My sobie może pójdziemy nie robić misję, lecz coś poeksplorować. Gdzieś my gdzieś nie byli. Nie będziemy wchodzić do takich tych, tylko do jakiejś może jaskini. A może trochę popolujemy, co? Jak myślicie? Słuchajcie, pierw na pewno udamy się może do Białej Grani posprzedawać te wszystkie rzeczy, bo to jest teraz priorytetem. I dobra. No i jest ciemno.
Mimo że potem może to będzie taki krótszy odcinek, a następnym no zobaczycie, co będzie w następnym. To będzie tajemnica, bo wiem, że mógł być trochę nudny odcineczek, ale będzie krótszy tym razem. No. Jeszcze troszeczkę, bo widzę, że oni tak wcześnie jeszcze nie są. O, jeszcze dwie i już. Dobra. Ty.
Nie Rozejrzyj się.
Rozejrzę się. Dobra, co tu mam dla ciebie? To. To. To sobie wszystko przetopię. Też nic z tego. I co? Ty co dla mnie masz? To, co ci przed chwilą dałem. Dobra. Patrzcie, jaka to jest scena. To jest genialne. Dobra. Może kupimy trochę strzału. Ile masz? 12. Trudno. Tyle weźmiemy. I coś jeszcze masz? Strachu. Ćwiekowana, a moja jest o wiele lepsza. Albo może jest dlatego, że jest porządna, ale ups, jeszcze nie.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Jeszcze my sobie zrobimy w tym piecyku różne i zaraz złota. Złota i żelaza. Okej. Teraz zobaczymy dopiero, co się tu można zrobić. Biżuterii, coś. Coś, żeby było drogiego. Okej. Żelazny, skórzany typ. O, możemy zrobić Lidii w sumie zbrojkę skórzaną, żeby ona nie latała w tym ciężkim, to zaraz to zrobimy. Dobra, potem się tym zajmiemy, tylko pierw sobie jeszcze wygarbujemy skórki. Dobra, teraz możemy zrobić Lidii zbroję. Skórzana, karwasze, buty, zbroja i hełm. Dobra, Lidia, słuchaj.
Jestem tuż za tobą. Przysięgam ci służyć, mój tanie. Będę dźwigać twoje ciężary.
Dobra. Słuchaj. Okej, masz mało tych rzeczy, ale to ci zostaje, ale no chciałbym ci coś dać.
Będę dźwigać twoje ciężary.
Dobra, to, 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 to. Dałem ci już zbroję? No. Hej, no.
Będę dźwigać twoje ciężary.
To masz wybrać. Nie, Ja chcę, żebyś ty się w to ubrała. Dlaczego nie? A to nie. Ja ci to zabieram. I jak nie chcesz tego ubrać.
Ty przodem, ja za tobą. Mam tu parę nie... Miecze, hełmy, praktycznie wszystko, czego zapragniesz.
Skóry mam trochę dużo. Już trochę droga jest, no dobra. Masz to, to, to i zaraz. Wiesz co, zrobię na maksa.
Do następnego razu.
Zrobimy na maksa skórzany armor. No i teraz już jej to sprzedamy.
Nie twierdzę. Najlepszą broń i pancerze.
Okej. Dobra. Idziemy jeszcze posprzedawać resztę
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
rzeczy. To będzie trochę taki spokojniejszy odcinek. A w następnym już się postaram, no, być bardziej taki, wiecie,
Mam tu coś dla każdego. Wszystko jest na... Rozejrzyj się.
odcinek bardziej sensowny, bo to tutaj to naprawdę niewiele robimy. Słuchajcie, co ja tu chciałem ci sprzedać? To jest mało ciężaru, o dobra, tu hop. Tanie to, gościu, u ciebie. U mnie to było drogie, jak nie wiem. Kilo, kostur miałem ci sprzedać. No nie, no nie, to tak nie pójdzie. Coś tu mogę ciebie kupić, 3 potki uzdrowienia. Ogólnie zobaczmy, co ma pan Beleter. Kupa. Krasnoludzka strzała. Co to miał? Furia. Kupa. Choroby. Nie. O, jeszcze tylko dwie. Znaczy jeszcze tylko 8 tych skórek. Więc dobra, 5 kondycji. Tu masz tam. O, no patrzcie. Za 1500 to już jest. Dobra, kupimy to jeszcze od ciebie. Co tam masz, gościu? O, no to tyle. Teraz ja sprzedam ci kostur chowańca ze stroju.
Tu nic. Ze zwojów bym ci nie, zwoje też są fajne. Ziemniaczki. O nie, sprzedaję ci to za darmo, to. Dajmy ci 2 razy łój trolla. Też niepotrzebne. No, to wszystko.
Wróć kiedyś.
Słuchaj, wychodzimy stąd. No i nie wiem. Coś sobie pożegnamy się w sumie już.
Wiesz, co jest ostatnio nie tak ze Skyrim? Wszyscy mają obsesję na punkcie śmierci.
Dzięki za oglądanie, to był kolejny odcinek Skyrim. Widzimy się w kolejnym. Na razie, cześć.